Następny. Następny. Następny mówię! Chai, tak?
Tak, to ja.
Zawód gwiazda rocka?
Hmm? Przyszła gwiazda rocka.
Skończyłeś?
Eee, tak.
A, wszystko jedno. Oto przepustka projektu Armstrong. Witamy w ośrodku Vandelay.
O tak! Ha!
Witaj w projekcie Armstrong, kandydacie. Tutaj technologia idealnie łączy się z ciałem. Razem tworzymy lepsze życie.
Prezes Vandelay Technologies, Kale Vandelay.
Historyczny dzień. Jesteście najlepsi, a będzie jeszcze lepiej. Dzięki naszym robo-ulepszeniom w Vandelay zawsze pomagaliśmy tym, którzy byli w potrzebie. A wszyscy uczestnicy projektu Armstrong pokażą całemu światu, co to znaczy być kimś wyjątkowym. A teraz przygotujcie się na lepsze życie.
Ja jestem z nim. Tu specjalna przepustka. A, chyba mnie wołają. A.
Obiecałaś mi najlepszych z najlepszych, Mimosa.
Produkcja prosiła o obiekty do testów Kale. Marketing to załatwił.
Nie zwalaj tego na rekę! Powiedz temu pozerowi Zanzo z działu badań, że...
Potrzebujemy wpływowych ludzi, a ty mi przyprowadzasz przegrywów!
Damy radę.
Obyście dali! Koniec z błędami! Żadnych defektów! Co za kupa złomu. Ech.
A, o, o. Wow! O,
Wystąpił błąd. Proszę przejść do punktu kontrolnego.
dobra, punkt kontrolny. Gdzie to jest? A, bez obaw. <laughs> To pewnie nic takiego.
Wróciłeś sprawdzić, jak fantastycznie udało mi się ustawić tę skrzynię? A
O nie, moje sprzątanie narobiło tu jeszcze większego bałaganu. Ale twoje skoki robią wrażenie.
O, stary, ta operacja mnie wymęczyła. Ach, od razu lepiej.
Mówiliśmy, nie więcej niż dziesięć skrzyń naraz. Zobacz, co narobiłeś! Z pewnością wymierzona zostanie kara. Praca z wami była przywilejem.
Proszę zabrać przedmioty osobiste.
Tak! Pora wyskoczyć z tych ciuchów. O, rany. No, a. Wow. O. A, ej, ej!
Dobra, młody. Roboramię L X D A S siedemdziesiąt pięć, magnetyczny moduł zarządzania odpadami.
M- magnetyczne zarządzanie odpadami?
Wykryto obcy obiekt. Wygląda jak defekt. Zabrać go stąd!
A, a, a,
Czy to jest broń?
a, no chyba nie.
On chyba stawia opór.
Zaraz, co? Ja! A, a, a,
Brać go!
Okej, co tu się odwala? He? Hmm.
Jeśli dobrze rozumiem, po pierwsze, w środku mam odtwarzacz muzyki. Raczej nie powinien się tam znajdować. Po drugie, napędza moje nowe roboramię. Po trzecie, synchronizuje wszystko z rytmem. I... brzmi to niedorzecznie. Ale kiedy odpala się muzyka, to czuję się jak... jakbym... jakbym był na scenie. Ha! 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 Wow. Co?
No dobra, gotowi na coś niesamowitego?
Wow!
Jest tu Chai, a jego ataki synchronizują się z muzyką. Chcecie to zobaczyć? Zacznijmy od lekkiego ataku. Jednotaktowy, pojedynczy cios, który łączy kombinacje. No dalej, spróbuj! A teraz spróbuj kombinacji dopasowanej do rytmu muzyki. Tak wygląda rytm idealny. Udajmy, że to się nie wydarzyło. Jeszcze raz. To chyba wystarczy.
O tak!
Ataki wykonywane są w rytmie, ale naciśnij przycisk ataku we właściwym momencie, żeby otrzymać doładowania w walce. Jesteś gotowy na więcej. Przejdź dalej. Pora na prawdziwe obrażenia, czyli ciężki atak. Ten wymaga dwóch taktów, więc postaraj się wsłuchać w ten odgrywany w środku.
Dam radę!
Dobra, a teraz spróbuj ciężkiej kombinacji w tempie. I takie wyczucie to jest to! Pewnie, nieźle jak na początkującego.
O tak! A publika szaleje!
Chai! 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 Chai!
<laughs> Mhm. Chai, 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 dziękuję!
Czy to ten typ?
Chcesz autograf?
A nie wiem.
Dostaniesz autograf, tak! Bardzo dziękuję! A? O, e, tak. Ktoś widział kolesia, który to zrobił?
To ten defekt!
Co? Nie, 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 nie! Ja tylko... Dobra! No to jeszcze raz! Hmm.
Rozwalić go!
To było naprawdę ekstra! Ale powinienem już stąd spadać.
Hejka! Tutaj wielka szefowa produkcji, Rekka! Czy naprawdę defekt kręci się po strefie Rekki? Jeśli zauważasz błąkającego się dzieciaka, Rekka nakazuje go zgnieść, zniszczyć! Żaden defekt nie ucieknie z produkcji! Nie na oczach Rekki!
Okej, nie chcemy raczej się spotkać.
Witaj. Czy mogę w czymś pomóc?
A coś ty za jeden?
Inteligentna chłodziarka V A S F zero siedem firmy Vandelay. Znana jako Smicz.
Mało chwytliwe, ale...
Potrafię analizować twój dobrostan i pokierować cię ku satysfakcji. Umiem dogodzić.
Hej, bez dogadzania!
Wygląda na to, że posiadasz robomuzyczne moce. Czy mam opowiedzieć ci o twoich wadliwie działających umiejętnościach? Więc zdaje się, że twój problem to atakowanie wrogów do rytmu.
Nie nazwałbym tego problemem.
Atakowanie wrogów do rytmu zadaje im więcej obrażeń, więc jest to dla ciebie korzystne. Niektórzy ludzie z trudem odnajdują rytm, podobnie jak wewnętrzny spokój, ale oto kilka wskazówek. Twoje ataki zawsze trafiają do rytmu.
A skoro korzystnie jest atakować do rytmu, ponowne naciśnięcie przycisku ataku w chwili uderzenia to najlepszy czas.
Hmm, to brzmi sensownie.
A jeśli jest to dla ciebie trudne, zdaje się, że masz wsparcie rytmiczne. Ale zamiast słuchać wyjaśnień, może wypróbujesz to na mnie.
Serio? Mam cię uderzyć?
Widzę, jak cię to rajcuje. Więc proszę, poćwicz na mnie swoje lekkie i ciężkie ataki. Wypróbujmy teraz ciężki atak. Tak jak myślałem. Radzisz sobie z tym.
Wow, te lodówki są mega! Naprawdę mnie znasz. Okej.
Daj mi znać, to spróbujemy jeszcze raz.
To ten defekt? Wygląda podejrzanie. Może być.
To mnie szukacie?
Brać go!
Spróbujcie mnie złapać! I co ja mam niby teraz zrobić?
Hej! Wszystko Okej? Dzięki za pomoc, kotu! Potrzebujesz czegoś?
No, pomoc się przyda. Chcę się stąd wydostać!
To coś, czym mogłabym ci pomóc, jeśli...
Ej! Dziwnie tak krzyczeć! Możesz się pośpieszyć?
No dobra. Słuchaj, panel jest zhakowany. Uderz w przełącznik i chodź na górę.
Stary, projekt Armstrong przestaje mi się podobać. Chciałem super roboramię, a dostałem cel na plecach.
Z moich obserwacji wynika, że jesteś bardzo dobry w unikaniu.
Tak, wydaje mi się, że chyba umiem.
Po przeanalizowaniu twoich danych osobowych widzę, że twój unik jest bardzo wszechstronny. Najwyraźniej unikanie do rytmu pozwala nawet na potrójny unik oraz przyciąganie dalekich przedmiotów. Robienie uników w powietrzu nie tylko pomaga w walce, ale także w dostawaniu się do trudno dostępnych miejsc. Wiem, co sobie teraz myślisz. Lekkie i ciężkie ataki mogą być łączone ze sobą zaraz po uniku.
Prawdę mówiąc, wcale o tym nie myślałem.
Oczywiście, ale trzeba się upewnić, że naciskamy przycisk ataku zaraz po uniku. Więc może wypróbuj to na mnie.
Dobra, ale...
Twoje ciosy przynoszą mi rozkosz. Hurra! Ale jest jeszcze coś, co może się przydać. Fantastycznie! Proszę, odświeżający napój. Mam nadzieję, że byłem pomocny.
Ktokolwiek zrobi sobie dzisiaj przerwę, zostanie zgnieciony!
E, halo! To ten od ratowania kotów! M- możesz mi pomóc? Ach, to chyba nie był dobry pomysł.
Dobrze, udało ci się. Tutaj.
Dobra, powiem wprost bez ogródek.
Eee...
Widziałam, jak walczyłeś, nieźle ci szło. Możemy pomóc sobie nawzajem.
Ale ja...
Ochrona cię ściga, ale mogę ci z tym pomóc.
Stop! Okej? Wow, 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 wow. Nie wierzę, to byłaś ty? Jesteś kotem?
Nie, to osiemset osiem. Jest kotem, ale ja ją zbudowałam. Słuchaj, jak już mówiłam.
Wiesz co? Ja myślałem, że moje muzyczne roboramię to przesada, ale to... to... Co ja chyba już sobie pójdę.
Stary, słuchaj, Vandelay coś kombinuje i mogę ci pomóc.
Dzięki, ale nie trzeba.
osiemset osiem nie odpowiada. Coś ty zrobił.
Czekaj, poczułaś to coś przed chwilą? Ten rytm. To się chyba może udać.
Zobaczcie, kto wrócił. I ma kumpla? Dzięki osiemset osiem Chai poznał nową sztuczkę. Trafienie w rytm. Atak kończący kombinację wymaga wyczucia rytmu. Przy ostatnim ataku wypatruj kręgu czasowego i naciśnij dowolny przycisk, żeby wykonać atak. Mowa trawa. Zobaczmy cię w akcji. O, spróbuj jeszcze raz. Tak jest! Jak zawodowiec! Słuchaj odliczania albo obserwuj dwa nachodzące na siebie kręgi, aby wykonać cios w rytmie idealnym. Połącz trafienie w rytm z ciężką kombinacją. Tutaj musisz poradzić sobie sam.
Wspaniale!
Trafienie w rytm jest kluczowe w silnych kombinacjach zadających duże obrażenia. Pamiętaj o tym.
osiemset osiem, tak? Całkiem nieźle sobie razem radzimy. Hej, zmieniłem zdanie. Muszę tylko pożyczyć na chwilę twojego kota.
Co? Po co?
Hej, chcesz pomóc, prawda? Nie martw się, tylko do momentu, aż ucieknę.
Ach, lepiej, żebyś mi jej nie ukradł.
Zdaje się, że masz nową przyjaciółkę. Mam nadzieję, że mnie nie zastąpi.
Byliśmy przyjaciółmi?
Zdaje się, że opanowałeś już trafienie w rytm.
Wow, naprawdę potrafisz wejrzeć w moje najskrytsze myśli.
Poprawne trafienie w rytm zdaje się wyzwalać ogromną moc. Uzdolnieni muzycznie mogą po prostu wsłuchać się w odliczanie i zaatakować w odpowiedniej chwili. Bardziej wzrokowy sposób to czekać, aż znaczniki zgrania nałożą się na siebie. Jeśli wciąż sprawia ci to trudności, możesz nacisnąć przycisk ataku z każdym uderzeniem rytmu przed. Będziesz chciał tego użyć, więc będę twoim kumplem do sparingu. Może najpierw lekka kombinacja. Dobrze wiem, że umiesz. A teraz spróbujmy jeszcze raz z ciężką kombinacją. Chcę zobaczyć, jak lśnisz.
A, czekaj, spróbuję jeszcze raz.
Tyle energii, aż przechodzą mnie ciarki. Proszę, będę tu, jeśli będziesz chciał potrenować.
A jest! Może chcesz więcej?
Chyba nie ma ich już więcej.
Może nie jest jednak aż tak źle.
Okej. Potem koniecznie opowiesz, jak to robisz.
A skąd mam wiedzieć? Teraz twoja kolej. Muszę się wydostać z tego miejsca.
To obszar produkcji, a jedyne wyjście jest przez centrum Q A. Widzisz je?
Tyle tu budynków. Ciężko powiedzieć.
Na nim jest dosłownie napisane Centrum Q A.
A, to ten, wiadomo.
Ale skoro to wyjście, to pewnie spodziewają się...
Słuchałem do wyjścia. Idziemy.